W powiecie zgorzeleckim na trasie Zgorzelec-Bogatynia warto zatrzymać się w okolicy wsi Niedów i zwiedzić ciekawą konstrukcję hydrologiczną. Zapora na rzece Witka to jedna z najciekawszych konstrukcji wodnych w kraju, czy nawet w Europie. Nie jest imponująca pod względem rozmiarów, ale jeśli przyjrzymy się właśnie konstrukcji, to okazuje się, że to oryginalne rozwiązanie hydrotechniczne. Budowla jest o tyle ciekawa, że była skonstruowana specjalnie na potrzeby tego zbiornika. To sztuczne jezioro, które powstały po to, aby służyć kompleksowi Turów. Zapora na Witce jest zatem dla elektrowni Turów obiektem strategicznym. Zbiornik wodny jest dla elektrowni podstawowym źródłem zasilania w wodę technologiczną, niezbędną do utrzymania produkcji energii elektrycznej. Zalew w Niedowie z kolei jest również źródłem wody pitnej dla Bogatyni. Zaporę wybudowano w latach 1958-1962 na potrzeby chłodzenia elektrowni Turów. Zalew miał pełnić funkcję retencyjną i rekreacyjną. I rzeczywiście funkcja rekreacyjna przez wiele lat była ważną częścią tego miejsca. Dziś niestety plaża jest prywatna i nie ma do niej dostępu. Warto dodać, że podczas budowy jeziora pod wodą, które powstało w wyniku spiętrzenia, pozostało kilka gospodarstw oraz ruiny zabytkowego pałacu. Dziś konstrukcja ma prawie 263 metry długości i jest miejscem spacerów i rekreacji dla wszystkich chętnych. W przyszłości w pobliżu zapory mają powstać też ścieżki rowerowe. Z danych technicznych warto przytoczyć to, że długość zbiornika to około 4 km, maksymalna szerokość to około 700 metrów. Najwyższy dopuszczalny poziom lustra wody to 210 metrów nad poziomem morza. Średnia głębokość zbiornika to 3 metry, natomiast głębokość przy zaporze to około 12 metrów. Zbiornik zaporowy ma powierzchnię blisko 200 hektarów.
Zapora obecny kształt zyskała w 2017 roku. Wcześniej była to zupełnie inna konstrukcja. Wszystko przez katastrofę, która spotkała ten region w 2010 roku. Ogromna fala powodziowa zniszczyła nie tylko tę wcześniejszą zaporę, ale także mnóstwo domów, drogi, mosty, siejąc spustoszenie w powiecie zgorzeleckim. Zapora musiała zmierzyć się z 7-metrową falą, a w ciągu 3 godzin jezioro przyjęło ilość wody dwukrotnie przekraczającą jego pojemność. Obliczono, że przez zbiornik przepłynęło wówczas ponad 30 milionów metrów sześciennych wody. Obecna budowla kosztowała około 70 milionów złotych. Warto dodać, że przez wiele lat poniżej zapory pracowała elektrownia wodna o mocy 0,82 MW, należąca do PGE Elektrowni Turów S.A. Być może w przyszłości także te urządzenia do produkcji zielonej energii ponownie zostaną uruchomione.